Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad siedem tysięcy złotych i co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przydać się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania! No siema mistrzu, bardzo serdecznie cię witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy robili coś ciekawego. Znajdujemy się na C S G O Skinsie, gdzie tutaj kasy nie brakuje. osiemnaście koła w Kiermanie plus naprawdę mocne E Q. Naprawdę mocne E Q w ostatnim czasie zrobione i mam nadzieję, że dzisiaj będziemy kontynuowali naszą zwycięską pasę. Na starcie klikam sobie Motherlode Case, czyli skrzynia, która dała nam, przypomnijmy sobie tutaj, Bayoneta Emeralda, więc szczerze liczę, że coś ciekawego może się wydarzyć. Mamy A W P Green Energy, to jest ta stosunkowo nowa A W P, albowiem ona jest z tej Boreal kolekcji, jak dobrze pamiętam. Tak czy siak mocno nie dała. Mamy bardzo fajnego Digla, e, Emerald coś tam, trzy tysiące trzysta. Bardzo fajny profit na samym starcie, to mi się podoba. Myślę, że możemy sobie kliknąć batelkę. Myślę, że teraz jest czas, by dołączyć do tego właśnie Undera na jedną skrzynię na trzech graczy. Jolo Szaf, miejmy nadzieję, że zrobił coś tutaj ciekawego. Co da nam profit? No będziemy mieli chyba remis z Jolo Szafem. Nie, zgarniemy to. O kurde! Ej, co za batelka w ogóle? sześćset osiemdziesiąt złotych, a zgarniamy prawie dwa koła, bo chłop Aquamarine Revenge trafił w Minimal Wearze, w StatTraku. Bardzo mi się to podoba. No fenomenalnie, nie będę ukrywał. Kolejny underdog tutaj stworzony przez Jolo Szawa. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego E Q na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Dorzuca on teraz kolejną skrzyneczkę, w związku z czym batla już dwukrotnie droższa, tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery. Normalnie aż mi się skojarzyło z rokiem... Yy, możecie napisać w komentarzu, dokładnie o tutaj, może się ugryzę w język na tym etapie. Tak czy siak, yy, gówno się tutaj totalnie wydarzyło. Nie ma to w ogóle porównania do wcześniejszej batli, więc no cóż. Okej. Okay. Tu, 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 tu. No dobra, chyba trzeba stworzyć coś swojego. Chyba trzeba stworzyć coś jednak tutaj ambitnego, że się tak wyrażę. I wezmę sobie, zrobię coś naprawdę, naprawdę ciekawego. A mianowicie, może jeszcze nie eventówka, bo wiem, że klasyczna eventówka musi się tutaj tradycyjnie wydarzyć, ale z drugiej strony wpakowałbym się w coś takiego, żebyśmy trochę tych skrzyneczek jednak mieli. Robimy coś takiego, lecimy grubo. osiemnaście koła batla na standardzie na dwie osoby. Ja wiem, że trafiłem, ja wiem, że zgarnąłem Undera, więc wydaje się być to głupotą, ale z drugiej strony jeden na jeden, no zawsze to większa szansa niż w przypadku batli na trzech graczy, w związku z czym miejmy nadzieję, że coś mocnego poleci. I na samym starcie wylatujemy z Huntsmanem Dopplerem, Phase'em jedyneczką za trzy tysiące sto złotych, więc przyjemnie dorzuca-, dorzucamy jeszcze sztyleto! Sztyleto za sześć koła, to już naprawdę będzie mocna batla z tego, co teraz widzę, bo dropi, dropi jak powalny, miejmy nadzieję, że na tym się oczywiście nie zatrzyma. Swoją drogą obydwoje trafiliśmy pod naprawdę mocnym sztyleto i Wulkan jeszcze teraz, prawda, Battle Scarred, ale Wulkan to Wulkan, no mówmy się, teraz Battle Scarred nawet koła kosztuje? O, jasny gwicior. Mamy A W P Prince! Dorzucamy jeszcze Prince'a za piętnaście w tym momencie i już trzydzieści koła w batli, za który zapłaciłem osiemnaście tysięcy. O kurde, B A W Case.
Uff, jak zobaczyłem Karambita, trochę mi serce stanęło. Drugi nóż pod rząd trafia Botisamu. Co to będzie za powalona batla, ale Bayonet Forest D D P za tysiąc dwieście. Dobra, przeżyjemy. Trzeci nóż pod rząd trafiony przez naszego oponenta, ale my mocno, mocno się bronimy dzięki A W P Prince, którą wcześniej trafiliśmy. Mamy naprawdę dużo zapasu i to będzie bardzo, bardzo dobra batla. Bardzo potężny zysk z tego, co tutaj widzę, bo wyjdziemy naprawdę, naprawdę mocno, ale jeszcze nie przekreślajmy. Jeszcze mamy No Way'a na końcu, gdzie Butterfly może polecieć i jakże był blisko. I całe szczęście, że nie leci, bo taka piękna batla by mi przeszła koło nosa. A w tym momencie zgarniamy prawie czterdzieści tysięcy złotych i to mi się podoba. O to tutaj chodziło. Blokuję sobie pośpiesznie zatem A W P Prince'a za piętnastaka. Blokuję sobie też tego jednego sztyleto, bo kto mi zabroni, nikt nie zabroni go sobie zablokować. I sobie to wszystko sprzedam za osiemnaście. Chociaż ten sztyleto też mógłby w sumie zostać wypędzlowany. No w sensie wy wiecie, o co chodzi, no nie? No i moje E Q wygląda jeszcze bardziej powalenie niż wyglądało do tej pory. No jest naprawdę soczyście, jest grubo i w tym momencie mając dwadzieścia cztery tysiące złotych dochodzę do y, konkluzji, że weźmiemy, zapolujemy sobie. Zapolujemy sobie na Gungnira, który mógłby polecieć z Frostbite'a. Zapolujemy sobie na Emeralda, który mógłby polecieć z Radiationa. Tak mi się wydaje, że jeszcze mógłby. I dodamy eventówkę jeszcze. E, w sensie tą skrzynię eventową. Zrobimy coś takiego, dwadzieścia dwa koła na szerku na trzy osoby. I proszę Państwa, tutaj, a tu jeszcze te superkonduktory mogą polecieć. Tutaj właśnie już nie ma tego Emeralda, jest M dziewięć i tutaj jeszcze jakaś kosa ciekawa może polecieć. Miejmy nadzieję, że coś z tego uświadczymy. Batla za dwadzieścia dwa tysiące, więc wypadałoby trafić minimum sześćdziesiąt siedem tej tysięcy, żeby jakkolwiek to miało ręce i nogi. Mamy superkonduktory i Cobalt Skullsy na samym starcie. Co prawda superkonduktory za dziewięć tysięcy, więc no mogło być trochę lepiej, bo to Battle Scarred, ale jest całkowicie przyzwoicie. Nie będę tego ukrywał, zaczęliśmy z przytupem, zaczęliśmy z kopyta. Dorzucony jeszcze Huntsman Sapphire u bota Michaela. Sapphire y, za siedem tysięcy trzysta, dorzucony jeszcze ode mnie Falcon za Radiationa za dwa tysiące pięćset, więc jest soczyście, musimy jeszcze tutaj coś dorzucić. Mamy Fire Serpenta, Well Worth za cztery tysiące trzysta, niech będzie, dużo się tu musi jeszcze wydarzyć. Bronze Morphy Fire Serpent, Bronze Morphy słabe, bo za trzeka tylko, ale Fire Serpent Field Tested za piątaka. I na sam koniec, no gównianie to dało, no będzie wielka strata tutaj, niestety. Naprawdę ciekawe przedmioty leciały, drogocenne przedmioty leciały, ale still okazało się to być za mało, no była to droga batla, więc niestety tracimy na niej dziewięć koła. Mówi się trudno i żyje się oczywiście dalej, e, a ja pragnę ci przypomnieć, przyjacielu, że jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to możesz kliknąć sobie tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, takie jak chociażby karty, przelewy, skiny i tak dalej, i użyć koniecznie kodu fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do doładowania, czyli wpłacasz tysiaka, masz tysiąc sto, wpłacisz dziesięć koła, masz jedenaście koła, oraz najwyżej nawet nic nie wpłacasz, to otrzymujesz dwa złote i dziewięć groszy na start, więc warto, myślę, o tym wiedzieć. Jeszcze trwają mocne rozdania, chciałem dołączyć do tej batelki, ale nie zdążyłem, więc ci owe rozdania pozwolę sobie pokazać, a mianowicie jeżeli wpłacisz piętnaście złotych z moim kodem, bierzesz udział w rozdaniu na Shadowki, jak wpłacisz dwie dychy z moim kodem, bierzesz udział w rozdaniu na Shadowki na Bagneta, a jak wpłacisz trzy dychy, to bierzesz udział w rozdaniu na Shadowki, na Bagneta i na Fire Serpenta. I myślę, że warto o tym wiedzieć, jednak ja oczywiście do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam, absolutnie. Tutaj powiem ci szczerze, że jest bardzo duża szansa, że i tak stracisz. No tutaj na C S G O Skinsie bardzo, bardzo, bardzo często się przegrywa. No niestety, taka jest prawda, tak to już wygląda, musisz o tym po prostu wiedzieć, ale No, żeby nie było, że nie mówiłem, tak? Więc skoro o tym wiesz, skoro wiesz, to jest to od osiemnastego roku życia, to lecimy dalej. Ksalw wita się z nami, bo już mieliśmy przyjemność z nim tutaj powalczyć wcześniej. Jest to bitwa na klasyku, więc wypadałoby coś trafiać. Trafiamy Wildfire'a na samym starcie, który wysyła nas mocno na prowadzenie. I teraz noże tym Ursusem może mnie przebić Rosso. Przebija mnie, dokładnie tak. O kuźwa, czterysta pięćdziesiąt punktów, czterysta pięćdziesiąt tysięcy punktów, to nie jest źle. To naprawdę nie jest źle. Tak samo z batli za półtora koła trafić pięć i pół, to też nie jest źle. Czekajcie, czterysta pięćdziesiąt tysięcy punktów. By the way, to jest, no myślę, że tak z dwa koła może być, czy tak tysiąc osiemset. Naprawdę nie najgorzej. Znowu tworzy takową battlę. Weźmiemy sobie, dołączymy naszego serdecznego przyjaciela Ksalwa, który znowu coś tutaj stworzył ciekawego. Miejmy nadzieję, że boty szybko doda, bo też nie mamy czekać. Ruda dołączyła. No ciekawa sytuacja się tu wydarzyła. I bot Rosso jeszcze dojeżdża nam tutaj. I popatrzymy na to. No, bot Rosso. W ostatnim momencie on to raczej zgarnie. Dokładnie tak też się dzieje. dwa tysiące dwieście. No fajna batelka, cóż mogę powiedzieć. Tyle mogę powiedzieć. siedemset pięćdziesiąt złotych. On tworzy teraz. Ruda stworzyła takową batelkę. Więc ciekawa sytuacja się tu wydarzyła. Joloslav tutaj dołącza. No dobra. Ciekawe batelki, ale z chęcią sobie takiego noża tutaj zainkasował. Z chęcią sobie takiego noża tutaj zgarnął. Bot Adrian, popatrzmy na to. Co się tutaj będzie działo? Proszę państwa. No i Jolosław to zgarnia, najprawdopodobniej, chyba że ten U S U S, nie, no jednak Gut Knife Ultraviolet to Gut Knife Ultraviolet. Pewnie jest taka sama batelka, ale jakoś... O, tu jest coś ciekawszego, siedemset czternaście złotych. Brr, brr, patapim. Ciekawy oponent się tu wylosował, muszę przyznać. Tak czy siak przed nami dwanaście skrzyń. dwanaście skrzyń, z których większość jest zboostowana, więc też coś ciekawego można się tutaj po nich spodziewać. siedemset czternaście złotych taka przyjemność tutaj kosztuje, więc miejmy nadzieję, że trafimy coś za... No tak z dwa koła wypadałoby wynieść z tej batli. No szczerze, kurde, wypadałoby, jeszcze zważywszy na dziesięć skrzynek. No jest tu potential, jest potential, żeby coś trafić. Miejmy nadzieję, że to też się wydarzy. Nightwish, no to będzie stóweczka. Ojejku, well worn, trzydzieści złotych w ogóle. Nieciekawie. Chroma Aberration w tym momencie leci. Chromatic Aberration właściwie. Przepraszam, tutaj małe sprostowanie. Nightwish teraz dla oponenta. No dobra, trzydzieści dwa, ale dla mnie Orbit M K jeden, który wysyła mnie na prowadzenie. sto czterdzieści złotych takie cudo kosztuje, więc całkowicie przyzwoicie. No ale teraz Searing Rage u naszego oponenta wysunie go na prowadzenie. Water Case. No Water Case się nie popisał, delikatnie rzecz tutaj ujmując. No dobra, może jeszcze jeden. Ładny ten Deagle, no ale Ocean Drive też jakiś niesamowicie kosztowny nie jest, co właśnie widzimy. sto siedemdziesiąt złotych tej różnicy. Aquamarine Revenge dla oponenta nie pomaga, wręcz przeciwnie, wysuwa go bardzo mocno na prowadzenie, chociaż mój Galil też niczego sobie. W tym momencie trafiamy naklejkę na Avi, no ale to już będzie chyba G G, to już będzie ciężkie do trafienia. tysiąc siedemset złotych przewagi, tysiąc siedemset w sumie teraz, tysiąc osiemset zakończy ta batla. Fajnie, tak jak prognozowałem w okolicach dwóch tysięcy, więc całkowicie, całkowicie ładnie, nie będę tego ukrywał, przyjacielu. Gold Fever Case daje nam A W P Prince, let's fucking go! Szczerze się nie spodziewałem, szczerze jak leciała ta A W P, nie zauważyłem tego, ale teraz już widzę, piętnaście koła wbija i to mi się podoba. Potężny odcinek w dniu dzisiejszym, dzięki za oglądanie do końca, mam nadzieję, że Ci się podobał i że widzimy się klasycznie już jutro. Do następnego, trzymaj się, strzała!